Siemano.
Ho, ho, ho!
<laughs> Witamy w świątecznym wydaniu <laughs> odcinka poszukiwań na belgijskiej ziemi. <laughs> Dzisiaj w składzie z nami Ania, tak jak widzowie się dopraszają, jest i Ania. <laughs>
Tam daleko chodzi.
Tam już tato w akcji.
Papa Smerf?
I co? Tato z Equinoxem kontra dwa Deusy, dwójeczki. Dzisiaj pole, na które długo, można powiedzieć, się czailiśmy, bo dość długo stała kukurydza. Później nie szło tutaj podjechać, bo stało trochę, było trochę grząsko i bałem się tu zaparkować, żeby później nie mieć problemu z wyjazdem. No, ale dzisiaj jest nas trójka, w razie czego będziemy wypychać samochód. I co? Wpadł mi tam na tym polu kiedyś ładny half grot albo grot, już nie pamiętam. Dość duża srebrna średniowieczna moneta, także no jest nadzieja. Oprócz tego wpadło parę innych sreberek. Także zapowiada się ciekawie, no aczkolwiek mówię, to bywa różnie. Czasem oczekiwania są duże, a później wychodzi Lipton. Więc zobaczymy, jak będzie. W razie czego mam w zanadrzu jeszcze jakieś tam pola, będziemy zmieniać miejscówkę w razie czego. Okej, dobra, widzimy się przy pierwszym sygnale. Mamy pierwszy sygnał. Także kopiemy na żywca. Co to będzie, co to będzie? Dobra, jest wykopane. Okej. Pewnie jakieś badziewie. Jak to zwykle bywa przy pierwszych sygnałach. No już tak mi się wydaje, w dotyku ostre kanty, pewnie kawałek jakiejś puszki albo czegoś takiego. Badziewie. Tato krzyczy, że ma monetkę. Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego wykopał. Co to masz?
Monetkę. Na zielono.
O, no to fajnie. Zobaczymy razem, czy coś widać.
Coś jest tam.
To będą chyba te Niderlandy austriackie, bo tak mi się zdaje, jakby tu napisy były tak w poprzek. No ale to mówię, to jest ledwo, ledwo widoczne. W ten sposób chyba nawet. Nie wiem, czy tu data na dole gdzieś nie powinna być. Albo po prostu tak te wżery się układają, ale po wielkości mówię, stawiałbym na 2 centymy z lwem, ale faktycznie z tej strony to jakby napisy. No nic, wycieruch.
Jest i Ania, szuka. Znalazła fanta PRL-ka belgijskiego, 5 franków. No i chciałem wam pokazać, ale mój brat akurat zadzwonił, no i trochę chwilę pogadaliśmy, to Ania mówiła, że nie będzie tam stała, idzie sobie szukać dalej. No, oto 5 franków, rocznik, już lekko przetarłem, ciężko było widać, ale teraz w kamerze widać lepiej. Rocznik 1978, także pozdrawiam wszystkie roczniki 78. Kilka metrów dalej, to tutaj się nagrywałem tego PRL-ka. Miałem sygnał, no i wychodzi taka pierdółeczka. No, nabijka z tego, ze średniowiecznego paska. No stan taki kurde zajechaniec, nie? Ale jakiś tam fancik, który świadczy o tym, że faktycznie tu takie rzeczy wychodzą z epoki. Dobra, tutaj jest dołek. Tu gdzieś leżała ceramika. A ja tu wykopałem coś takiego. Mówię, w grudce było. Wyszło mi taka krawędź. Mówię, kurde, kolejny śmieć będzie. Już chciałem rzucać do torby, ale tak coś pod palcami to za twarde było, bo myślałem, że na początku, że puszka. I mamy chyba kolczyk, kurczę. Albo zawieszka jakaś. Nie wiem jeszcze. I chyba to jest ze srebra, tak mi się wydaje, bo kolor ma, że tak powiem, odpowiedni. Już przeczyszczę to trochę. I już wam powiększę. Patrzcie, taki ładny kwiatuszek. To jakby coś miało jakąś kuleczkę na środku, taką niebieską. A tu była zawieszka. Nie wiem, czy to, co to było? Czy to była, kurczę, czy to był kolczyk, czy zawieszka od łańcuszka? No trochę to, kurde, nie jest jakby ten drucik, on może być tylko wygięty w zasadzie. Nie wiem, ale wydaje mi się, że to będzie srebro, kurczę. No na ręce trochę waży.
Ja sobie to w domu na pewno sprawdzę, także pewnie będziecie mieli już informację, czy to srebro, no ale ładnie, ładnie naprawdę po przetarciu ładnie zaczyna się świecić. No i mi się wydaje, że jest to srebro. Punc to tu raczej chyba na tym nie będzie żadnych. Chociaż spróbuję zaraz jeszcze trochę przeczyścić i może coś tam dojrzę. Jak dojrzę, to na pewno się włączę i wam pokażę. Ale jest sreberko, co prawda nie średniowieczne, ale srebro to srebro i zawsze cieszy. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tam u Śnieżynki Mikołaja.
Nic.
Co masz, Śnieżynko?
No mówię, że nic. Plombę.
Jaką?
Nie wiem. Jakoś coś tu, coś tam widać.
Czekaj, przetrę cię.
Mi nie przetrzesz.
Bo jakieś plamy masz. No masz plombę, no faktycznie.
Tu coś delikatnie. No. Ale nic, śmieci. Cisza. Jak makiem zasiał na tym polu.
Coś tam jest. Ja ci się zaraz pochwalę. A gnom?
A gnom?
Ten elf, elf, elf. <laughs> Elf czy gnom? Ty elfie! Co masz, elfie? Jesteś elf czy gnom? <laughs> Co? Papa Smurf, znowu, kurde. Mrzawka pada i o, co chwilę, co wytrę, to wpada na kamerę. Pokazuj, co masz. O kurde. Gałka jakaś.
To nie wiem, co to jest.
No, to była monetka, ale to jest ta cynkówka, to się rozpada w rękach. No, kabelek. Chyba będziemy zmieniać, co?
No.
Miejscówkę. Tak jak mówiłem, wykrakałem, że zawsze zapowiada się, kurde, dobrze, a później jest kiszka. No dobra, ale ja wam pokażę, co ja mam. Chodźcie tutaj do kupy, pomożecie Mikołajowi
Kurwa.
otwierać komisyjnie.
Żabę?
Tak. Srebro ma. Sreberko trafił.
<laughs>
A.
A on ma lepszy wykrywacz niż my.
Tak.
Nie, no ja mam ten sam co on.
Ale on ma lepszy, wiesz.
No ja mam takie, wiesz, co
On taki ma
Tylko srebro.
sobie sam podkłada, fanty.
nos, wie. Tak.
<laughs> Słuchajcie, nastąpiła taktyczna zmiana miejscówki. Elf i Śnieżynka już w akcji. A ja co? Odpalam wykrywacz i lecę w teren. Wiecie co? Mam fajny sygnał. Dlatego może kopnijmy sobie go razem. Może się poszczęści coś ciekawego na żywo wykopać.
Dobra, jest tu chyba w tej grudce. O ile się nie mylę. Dobra, jest tu gdzieś. A, ciekawe, kulka. No ale dobra i kulka. Słuchajcie, kochani, patrzcie na to. <laughs> Chyba mam pierwszą krągłość. Siedzi tutaj w grudce. Zaraz sobie rozpakujemy razem. Widać tutaj, o, rancik. Ciekawe, czy będzie coś fajnego, czy kolejny wiecieruch. No, widać tu coś. Chyba coś tam widać. Powiem wam, że coś tam chyba widać. Czekajcie, przemyję. Że nie jest to stan jakiś mega dobry, ale przynajmniej już coś szło dojść. A dobra, widzę, 2 centymy będą. Tak? Jest lew siedzący. No, dokładnie. 2 centymy. Proszę bardzo, to się jedna strona tak prezentuje. No, jak na te 2 centymy to bywały lepsze stany. No, będzie się przedzierać. <laughs>
Lepiej być bawana z błota.
Pokazuj, co masz.
Ludziska, ratujcie. Nogę połamię. Mówię. Mam pana wuja z koroną.
No jest, Willem pierwszy, 1825 rok. Już widać, tutaj macie 25, a tu jest na bank 1800. I z drugiej strony powinien być herb, tarcza herbowa w koronie, ale drugiej stronie nic nie widać.
No i jakieś...
Plomby.
No i plomby. Z 1 z 25 numerem, czy 23? 23.
Nic takiego szczególnego.
No nie. Nie ma szału. Pan Leszek ma te dwie kulki też, dwie chyba plomby.
Co ma? I armatkę. Dwie kulki i armatkę.
No.
<laughs>
Idę lepiej, bo ta bawana.
A ja mam dwie monetki i pół.
O.
<laughs> Jest łowca PRL-i. <laughs> O kurde. Jest 50 centymów. Znaleziony przez tatę z żołnierzem. Belgijski PRL-ek. I tu jest bardzo mała
Widoczność.
czcionka, jeśli chodzi o tą datę. Nie wiem, tu piątka na końcu, bo to jest 1900. Tu będzie 19 po tej stronie. A po tej nie, 65. Chyba 65. Zaraz będziesz wszystkie roczniki, kurde, pozdrawiał.
Wszystkie lata 60. pozdrawiam.
Który rocznik?
65.
Co robimy?
Pozdrawiamy.
Kurde, długo nic nie było. A przed chwilą miałem sygnał jak dzwon. No i tak rozbieram tą bryłkę na części, na części. No i oczom moim się jawi krągłość. Ciekawe. Pewnie jak to zwykle bywa, wycieruch będzie totalny. Chociaż, chociaż, chociaż. Coś tu na nim widać. Dobra. Jak coś widać, to przemywam i się włączam. Dobra, no i już po przemyciu z jednej strony delikatnie widać jakąś głowę jegomościa. A druga strona, kurczę, nawet się jeszcze nie przyglądałem, powiem szczerze. No ale ledwo, ledwo widoczny. Tu chyba jest herb i korona, nie wiem, coś mi się takiego kojarzy, ale no też zajazd. Coś tam widać. Coś tam widać, ale nie wiadomo co. Słuchajcie, fancik kolejny. Początkowo myślałem, że to będzie pierścień wiodący, jak to jeszcze w błocie było. Ale tak przeczyściłem. No i wygląda na to, że to trafiło się zakończenie końca pasa. To są tak jakby dwie blaszki i w środku coś innego, ala skórka albo nie wiem, co tam w środku siedzi. Nie chcę grzebać, tu było na rancie troszeczkę zdobione. Może i środek cały też był zdobiony. O, tu widać dwa takie jakby nity. Te kółeczka. No jest taki fancik. No i nastąpił teleport na kolejne pole. No i teraz pierwszy fancik z tego pola. W zasadzie pierwszy dzisiejszego dnia guziczek się trafił, taki maluśki. Maluśki, maluśki, maluśki. Oj kurde. Coś tu widać na nim? Sorry. Jakieś coś tam było chyba na środku. Ale niewiele widać. No ale taki o guziorek. Jest! <laughs> W końcu, kurwa, jest! <laughs> Jest, Ania! Jest srebro! W końcu, kurde, cały dzień łażenia i kopania tych śmieci, ale jest, jak mi wyskoczyło mocny sygnał, kurczę, ładny, myślałem, że kolejny śmieciąg będzie. Było na wierzchu mocny sygnał i tylko dziabnąłem może łopatką, patrzcie, jak pięknie wyskoczyło, kurde. <laughs> Jest moje, jest. O kurde, jeszcze chyba takie, którego nie mam. O, sorry, że wam nie pokazuję. Jest fajne srebro. Kawał ładnego srebra. Ja pierniczę. <laughs> W końcu coś wyszło, bo już mówię, kurde, przecież chodziliśmy po tym polu, zbieraliśmy tutaj, kurde, srebra i duże, i malutkie. A tu mówię, no kurde, same śmieci. Dwie kulki oprócz tego. I ten guziczek, który widzieliście. Jest ładne srebro. Na pewno będzie do zidentyfikowania, bo kurde, stan jest naprawdę mega dobry. Praktycznie wszystko widać. I tu druga strona. Jeszcze takiego nie mam, także nawet nie wiem, co to będzie. Ale na pewno się dowiecie, na pewno już będziecie mieli tutaj informację, co to wyszło. Ale jest, kurde, jest! <laughs> Ale od razu się, kurde, mi mordka cieszy. Ja pierniczę, bo już tak chodzę, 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 kurde i już zrezygnowany byłem, nie? Co prawda już końcówka, kurczę, już się robi szarówka. Także nie wiem, może jeszcze maksymalnie z pół godzinki. I już straciłem nadzieję, że tu coś wyjdzie. Jak mówię, zastanawiałem się, kurde, jakby tutaj coś żeśmy mogli wykopać na tym polu, jak tu nic kompletnie nie wychodzi. Ale jednak jest, jest. <laughs> To sobie nagramy razem. Bo miałem tutaj sygnał taki trochę, kurde, jakby na jakiegoś gwoździa, na żelazo, pół kolor, pół żelazo. No i zacząłem to kopać, jamę wykopałem. A generalnie jak sprawdziłem pinpointerem, to gdzieś tu w tym miejscu było. No i zacząłem grzebać tym pinpointerem. Spadło niżej, ale chyba jest coś krągłego, tak mi wygląda przynajmniej. Kurde, zmyłka taktyczna. <laughs> Ja pierdzielę, już myślałem, że będzie kolejne, za dobrze by było. <laughs> Co mówiłaś?
Ja?
No, przed chwilą co mówiłaś?
Że przemiatasz każde pierdnięcie. Bo pan Leszek mówi, że masz lepszy wykrywacz. Ja mówię nie, bo przemiata każde pierdnięcie kilka razy. I to pierdnięcie może być sygnałem właśnie.
Ale nie, ta waliła, ta srebro waliło jak dzwon. Dobra, Ania trafiła monetkę. Już ciemno dość, kurde, nie wiem, czy to będzie coś widać. Ale w każdym razie to są Niderlandy austriackie. 1700 chyba 44, ile się nie mylę. O ile mnie wzrok nie myli.
A tu nic drugi chyba nic nie widać.
A tu nic nie widać. No i klamereczka.
Co żeś naznajdował?
No widzisz, klamerka.
Klamerkę.
No, także chyba największy fant, kurde, dzisiaj ta klamerka, bo ja nic takiego dużego nie mam.
No ale to tutaj już, bo tam chodziłam to...
Tam jakieś kulki, nie kulki, takie rzeczy, a tak to...
Oj, trochę coś tam...
Kulek to ja pełną.
Kurde, to ja coś tam mam narzucane.
Ferdynandzie! Skończyło się! Co ty tam jeszcze sępisz?
Wracamy!
No i witam was wszystkich w moim studio nagraniowym. I mamy podsumowanko. Zaczynamy od fantów taty. Trochę kulek, trochę plomb, parę wycieruchów. No w sumie dwa wycieruchy, dwa PRL-ki. To coś, kurde, nie wiem, czy to od guzika. Trochę wygląda jak guzik, trochę jak jakiś, kurde, dekielek od czegoś. Nie wiadomo. Dobra. Ania, kulki, trzy plomby, klamereczka, tu jakieś zdobionko pewnie od jakiejś szuflady albo od czegoś, pocisk. Ten, kurde, stożek taki ołowiany, to chyba jakiś odważnik był albo coś takiego. No, taki cudak. No i ile? 6 monetek, jeden PRL-ek, ten jeden Willem, Holenderek. No i tam jakieś Niderlandy austriackie były. Aha, i tu chyba 2 centymy. A reszta nierozpoznawalne. No u mnie też kuleczki, parę pocisków, tu jakaś nabijka jedna, jeden guziczek, tutaj nabijka od pasa. Zakończenie końca pasa, tu mi się jakaś zaplątała obrączka chyba ptasia. Nie doczyściłem tego. Nawet nie wiem, kiedy ja to znalazłem, bo sobie nie przypominam. <laughs> Szczerze mówiąc, jakoś chyba, nie wiem, myślałem może, że to coś innego wrzuciłem do pojemniczka z wodą i no i wyszła ptasia obrączka. No i tak, u mnie 3 wycieruchy, jakaś ćwiartka czegoś innego, no i dwa super fanty, jedno chyba sreberko, do końca nie wiem, co to kurde jest, czy to kolczyk, czy to jakaś zawieszka, czy co to miało być.
Chyba kolczyk, bo masz tu taki ten, widzisz?
No ale taki haczyk jakiś jest dziwny.
Taki haczyk, a to się zaczepia o taki haczyk.
Są kolczyki
Kolczyki.
Aha, no dobra.
zaczepiane na haczyk.
Specjalistka twierdzi, że to ten, że to kolczyk. No ale chyba fant wypadł, to będzie to kurde srebro, bo jest naprawdę stan przepiękny.
I musi się.
No na pewno do zidentyfikowania. To nawet nie mam wątpliwości. I co? Coś tam wyszło. Było całkiem przyzwoicie, chociaż no mówię, tak momentami kurczę wpadały same śmieci. No i człowiek już miał dosyć. Ale gdzieś tam od czasu do czasu jakiś fancik i się dalej napędzało do działania. A na końcu to srebro to zrobiło mega robotę. No bo już miałem spisać to pole na straty, ale jednak chyba jeszcze kiedyś wróci.
Co myślisz, szefowa?
Koniecznie. Koniecznie.
<laughs> No.
Nie no, dużo dopadało, no to wiadomo, że jest ubite błoto i po orce lepiej się chodziło, tam co serwerek wpadł.
No właśnie to jest najdziwniejsze, nie? Że takie ubite pole powinno wychodzić jak nie wiem, a to kurczę same śmieci i nie za wiele tu wychodziło. A wcześniej chodziliśmy po przeoranym i dużo więcej fantów wpadało.
No.
Dobra, nie przedłużam. Kończąc jeszcze życzymy Wam zdrowych, wesołych świąt w rodzinnej atmosferze, wspaniałych prezentów.
Zdrowych, wesołych świąt.
Kto kopie, to mega fantów.
No.
No i co?
I udanej zabawy sylwestrowej. <laughs> No to ale nie wiadomo, czy coś nagramy.
A no to jeszcze do Sylwestra to chyba się będziemy widzieć. No tak. <laughs> No, także pozdrawiamy i wszystkiego dobrego.
<laughs> No. Jak nie nagramy, to udanej zabawy sylwestrowej. Pa!
Pa!
A.